pięć, sześć, dziesięć, piętnaście, a może więcej niż dwadzieścia. Ile powinniśmy mieć otwartych pozycji, tradując, spekulując na rynkach finansowych? O tym w kolejnym odcinku najlepszego kursu tradingu i spekulacji dla początkujących online za darmo. Partnerem kursu jest dom maklerski X T B. Link do partnera znajdziesz w opisie. Kolejnym dylematem, który podejmujemy w tym kursie dla osób na ten moment oczywiście początkujących, ale mam nadzieję, że pod koniec już będziemy cisnąć z fajnymi rzeczami średnio zaawansowanymi i bardziej zaawansowanymi, jest temat, ile pozycji powinniśmy mieć w grze. I pozwól, że przedstawię Ci to od strony problemu, a nie od strony rozwiązania. Jeżeli klikamy sobie, e, i zajmujemy pozycję krótką na euro do dolara. Mamy podobny sygnał, zajmujemy pozycję krótką na funcie do dolara. Mamy pozycję i dostajemy komunikat, że sygnał pojawia się na dolarze do jena i jest to sygnał na przykład do kupna. W rezultacie czego wpadły nam kilka pozycji. Mamy trzy otwarte pozycje. I na pierwszy rzut oka możesz pomyśleć, o, okej, spokojnie, jestem zdywersyfikowany, bo nie mam jednej pozycji wpływającej na mój portfel, ale tych pozycji mam aż trzy. No właśnie, pora się im przyglądnąć. Jeżeli mamy pozycje krótkie, euro-dolar i funt do dolara, to zauważ, że w obydwu przypadkach dolar pełni tą samą rolę i jest, jak mamy walutę kwotowaną i walutę bazową, jest po jednej stronie. To oznacza, że jeżeli pojawi się jakikolwiek news z amerykańskiej gospodarki, co pojawia się dosyć często, inflacja, stopy procentowe, konferencje prasowe, N F P, cokolwiek, cokolwiek, co się pojawi do, i dotyczyć będzie dolara amerykańskiego, będzie wywoływało praktycznie kalkę ruchu na euro do dolarze i na funcie do dolara. Więc mając po jednym mikrolocie na tych parach walutowych w jednej chwili, jako osoba początkująca, ty nie podejmujesz ryzyka zdywersyfikowanego, tylko ty go zdublowałeś. W zasadzie podejmujesz to samo ryzyko. E, inaczej e-, euro-dolar i funt-dolar zachowywać się będzie wtedy, gdy pojawią się dane na przykład tylko i wyłącznie dla gospodarki brytyjskiej, bo to będzie dotykało bardziej funta względem dolara. No i teraz mamy dolara do jena, tylko że z pozycją długą i tu widzimy, dolar jest po drugiej stronie i znowu się okazuje, że tak wyglądające portfolio to nie jest portfolio zdywersyfikowane, ale w zasadzie jeden sygnał techniczny, który pojawił się na etku, na kablu i na ujku, bo tak one się nazywają w, e, traderskim slangu, i albo nam one wszystkie wyjdą, albo nam Nie wyjdą wszystkie naraz, praktycznie. Tak to wygląda pod kątem upraszczania procesów i też rozmowy na temat statystyki i prawdopodobieństw. Więc teraz pytanie, to na co zwracać uwagę, jeżeli handlujemy na etku, na kablu, na czymkolwiek byśmy tutaj nie handlowali, patrząc na nasze portfolio. Najprostszym sposobem, takim mało matematycznym, mało skomplikowanym, na pewno nie musimy robić tego na piechotę, jest to, żeby wykres par walutowych, instrumentów, które mamy w portfelu, w, w, w portfelu nanieść na jedną oś czasu i oś zmiany procentowej. Czyli żebyśmy zobaczyli, czy jak, jak chodzi i zachowuje się euro-dolar, tak samo zachowuje się funt względem dolara. Drugim sposobem jest podejście pod tak zwany kalkulator korelacji, a więc korelacje. Korelacje to są tak naprawdę współzależności i one nam mówią o tym, jaka jest szansa na to, że jak pojawi się jeden, jak pojawi się ruch na jednym instrumencie, to ten sam ruch podobny pojawi się też na instrumencie innym, drugim, tym, na, na podstawie którego korelację chcemy policzyć. I tutaj dla przykładu mamy kalkulator, wybieramy sobie, na przykład, niech będzie ten euro-dolar, wybieramy sobie przedział czasowy wykresu na godzinowy i takich godzinówek chcemy sprawdzić sto, klikamy oblicz i wyskakują nam wyniki. Wyskakują nam wyniki, tutaj zaznaczone są, były wcześniej, więc je sobie tutaj na nie nie patrzmy, ale widzimy, że rozpiętość kalkulatora jest od minus zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy do zero przecinek osiemdziesiąt cztery. No i uwaga, o co chodzi w tych liczbach? Korelacja w zależności od tego, w jaki, z jakiej formuły skorzystamy, jest albo od minus jeden do jeden, albo od minus sto do sto. Generalnie chodzi tylko i wyłącznie w zasadzie o miejsca po przecinku, więc tym się nie przejmujmy. Natomiast jeżeli widzisz wartość minus dziewięćdziesiąt cztery, to znaczy, że dolne ekstremum to minus sto, a górne sto albo jeden, w zależności od tego, z jakiego kalkulatora korzystamy. I teraz im bliżej jedynki, tym dane instrumenty są do siebie bardziej skorelowane. Dla przykładu, w przypadku funta do dolara względem euro-dolara na interwale godzinowym i okresie stóweczki mamy poziom zero przecinek osiemdziesiąt cztery. To oznacza, że praktycznie osiemdziesiąt cztery procent ruchów na tych instrumentach były ze sobą zgodnych. I z drugiej strony, gdy mamy minus zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy, to w tych podanych danych mamy odwrotny ruch w prawie dziewięćdziesięciu trzech procent przypadków na parze dolar względem duńskiej korony. I kiedy tak naprawdę, kiedy tak naprawdę korelacja działa na naszą korzyść, jeżeli chodzi o dywersyfikację? No wtedy, kiedy jest ona jak najbliżej poziomu zera, bo to oznacza, że nie ma albo bardzo rzadko są sytuacje, w której jeden ruch pokrywa się nam z drugim albo jeden wynika z drugiego, czyli jak najbliżej zera, albo od tej wartości ujemnej, albo od tej wartości dodatniej, no to wtedy jak wrzucimy sobie na przykład dwie spółki, których wartość korelacji w tym podanym dla nas okresie jest i wynosi na przykład właśnie zero zero jeden albo minus zero zero dwa, o ile oczywiście takie pozycje i takie spółki jesteśmy w stanie znaleźć, bo jest to niezwykle trudne zadanie, bo, to, bo jednak mimo wszystko w większości przypadków te wykresy nam się mocno będą pokrywały. Kolejną rzeczą jest to, z jakiego zakresu czasowego skorzystać i ile okresów chcemy wziąć pod uwagę. I tutaj najlepiej popatrzeć na swój średni czas trwania pozycji, bo jeżeli trzymasz pozycję średnio tydzień, to po jakiego grzyba analizować korelacje na poziomie roku? Sprawdź sobie korelacje tygodniowe, e, historyczne na danych parach walutowych, żeby zobaczyć, czy to ma dla Ciebie sens. I jeżeli chodzi o zakres czasowy, no to też wrzuć ten, z którego Ty korzystasz. Czyli jeżeli to jest pięciominutowy, skorzystaj z pięciominutówki. Natomiast problemem jest to, że tutaj tej historycznej korelacji, czyli nie sprawdzimy sobie od pierwszego stycznia do ósmego stycznia godzinówkę sto okresów, yy, tylko dostawać będziemy te aktualne korelacje, więc pogrzebać musimy troszeczkę głębiej. Zatem jeżeli jesteśmy na platformie, mamy policzone te nasze korelacje albo wiemy, jakie są współzależności, no to nie pozostaje nam nic innego jak. I to jest akurat atut tej sytuacji, sytuacji, w której te korelacje jednak są albo wysoce ujemne, albo wysoce dodatnie w tych oczywiście obszarach wahania się naszego współczynnika korelacji, bo jak mamy na euro-dolarze, funcie do dolara i dolarze do jena japońskiego trzy sygnały techniczne, no to możemy wybrać ten, który jest najmniej ryzykowny, czyli tam, gdzie możemy ustawić stop lossa w miarę najbliżej, jak jest to możliwe, ceny, tam, gdzie nie ma bad ticków albo dziwnych ruchów, po prostu możemy wyselekcjonować ten wykres, który nam najbardziej odpowiada i powinniśmy otworzyć jedną pozycję z tego sygnału, który otrzymamy, bo poziom naszego ryzyka będzie tak, nie będzie mnożony przez to, że otworzymy tą naszą pozycję na trzech różnych parach walutowych. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby, bo jest jeszcze takie podejście. Mamy te trzy pary, mamy dwa, mamy te sygnały do zajęcia pozycji i wybieramy sobie e, dwie najlepsze i zamiast docelowo otworzyć, nie wiem, mini lota na jednej, to otwierza, otwieramy po pięć mikrolotów na dwóch, żeby wyeliminować ryzyko bad ticka, jakiegoś flash crasha albo, albo sytuacji, w której mamy dziwny, mało wytłumaczalny ruch na wykresie. Rzadko się coś takiego stosuje. Jako osoba początkująca raczej powinieneś skupić się na tym, żeby monitorować dobrze pojedyncze pozycje. I pamiętaj, jeżeli tradujemy, spekulujemy, to też nie jest tak, że tych pozycji powinniśmy mieć kilka, kilkanaście. Najczęściej rozgrywamy parę sygnałów naraz i je pilnujemy. Im niższy interwał, tym też możliwość obserwowania dużej puli instrumentów jest utrudniona. W zasadzie jest technicznie nawet, można powiedzieć, niemożliwa bez wspomagania się jakimiś systemami automatycznymi, algorytmami, czyli czymś, co nam wypluwa podpowiedzi i my nie musimy śledzić wykresów na bieżąco. Ale możesz zacząć lekcję dywersyfikacji swojego portfela od najbardziej podstawowej rzeczy. Wskocz na darmową platformę do wykresu, na przykład taką jak TradingView i narzuć sobie kilka wykresów, patrz, ile dołków i wierzchołków ci się pokrywa i dlaczego tak się dzieje w przypadku tych wykresów, bo może się okazać, że kopiesz w miejscu albo po prostu przybierasz nogami w miejscu i dlatego nie idziesz do przodu, bo wydaje ci się, że się dywersyfikujesz, a jedynie zwiększasz ryzyko do pojedynczego sygnału technicznego. I tutaj z dywersyfikacją i też z wielkością pozycji, odnosząc się do lekcji wcześniejszej, jest jeden taki malutki, malutki, malutki mankament, to znaczy nie ma czegoś takiego jak sytuacja pewniejsza albo sygnał bardziej czytelny. Czyli nie powinniśmy przeznaczać więcej kapitału na to, że nam się wydaje, że dana sytuacja jest pewniejsza, że nasza analiza jest pewniejsza. Nie, tutaj powinniśmy stosować raczej żelazną zasadę ryzykowania podobnych kwot regularnie, a nie, że nagle, o, na przykład trójkąt symetryczny to dla mnie dwa razy więcej kapitału pcham w coś takiego. Tak nie powinniśmy robić. Zobaczysz z czasem, jak weźmiesz swoje portfolio, że tego typu sytuacje będą raczej stanowiły takie dosyć istotne gwoździe do naszej inwestycyjnej trumny. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę. Jesteśmy w kontakcie, a to oznacza, że lada moment na naszym kanale kolejna lekcja i porozmawiamy sobie o, uwaga, paradoksie takim istotnym, który w zasadzie powoduje albo daje nam odpowiedź, dlaczego tak dużo ludzi na rynkach finansowych traci.